Cześć!
Siemaneczko.
Siemaneczko, witamy gościa specjalnego. Witam Cię, Eryk. Miło nam, że jesteś. Pomożesz nam w
Otwieram Super.
Super Zings seria numer 2. Eryk, z tego co wiem, też jest wielkim fanem, tak?
Tak, lubię.
Parę już rzeczy
Mama.
Chyba trafiłem, mam jednego zwykłego i cztery krystaliczne.
otwierał. Superancko. Także dzisiaj będzie na pewno do kolekcji ci coś na pewno dojdzie. Zrobimy sobie pojedynek, ale zanim sobie zrobimy pojedynek, otworzymy dwa megaboxy.
Otworzymy dwa megaboxy. Ja mam.
Ja może otworzę nożyczkami, żeby wyście nie...
Trzy budy.
Tak, 3 budy,
Zaczniemy sobie od tego.
I chyba 20 tych, nie?
6, 20 chyba saszetek, 3 budy, 6 pudełek z pojazdami i 2 blisterki.
Ja to umiem. Ja to umiem otworzyć też.
Blister mniejszy, zawierający co on zawiera? Eryk, powiedz, co on zawiera. Co tam w środku znajdziemy?
Dwie budki, dwa zingi i krystaliczny...
4 zingi.
A.
W budkach też są chyba ten, tak, czyli w sumie 4.
To dwie budki, cztery zingi i
Tak jest.
Super siła.
krystaliczny blaster.
Dobra, okej, w porządeczku. A tutaj mamy 10. 10 zingów, w tym gwarantowany
Ludzie.
Złoty.
Złoty.
złoty jest.
Jednego już mamy.
Usiądź sobie, Eryk, tak?
Cukierka.
Dobra, to otwiera. Eryk miał otworzyć, tak?
Okej. Układam tutaj duksa.
O.
Dobra, to dajemy na ziemię i będziemy po kolei prezentować.
Nożyczki.
No to ja, dlatego ja mówiłem, że ja otworzę.
A.
Dajcie to. Bo to jest zawsze ciężko, a nożyczkami wolałbym, żeby...
Bo ja boosterów raczej nigdy nie otwierałem.
No, żeby wyście nie otwierali. Ja to otworzę, Wiktor.
Mamy historyjkę.
Dobra. I teraz tak. Wyciągnę wam to całe. I teraz Eryk zaprezentuje po kolei.
I będziemy po kolei.
Jeden Eryk, jeden ty.
Dobra, od figurek zacznijmy.
Możecie tutaj prezentować, ale pokazujcie to jak możecie tutaj. Nie tam pod stołem, tylko wszystko na stoliku. Tutaj. Tutaj w tym miejscu. Dobra?
Zaczniemy od figurek.
Dobra, mamy tak. Srebrną figurkę. Kto to jest? Kojarzycie?
Śrubokręt.
Śrubokręt. Mamy my tego śrubokręta?
Powtórka, powtórka, powtórka.
Mamy już śrubokręta. Pokaż ją.
Na tym filmiku mówiłem, że będziemy jeszcze dwa.
Jest śrubokręt, jest śrubokręt. Czyli to jest kapitan. Dobra, mamy kapitana. Co tam dalej jest?
Krystaliczny megafon powtórka.
Krystaliczny też powtórka.
Tak, bo te dwie mamy, te dwie mamy.
Czekaj, czekaj, bo tu jest taśma.
O, też już mówię.
A on jest na przystawce? Nie. Czyli to też mamy już. Usiądźcie sobie na spokoju. I teraz zobaczcie tak. Ty masz tutaj, zobacz, w kryjówce żółtej.
A ja zobaczę, który jest
A ty zobacz w kryjówce zielonej. Co macie?
Tutaj zawsze jest folia.
I mamy jeszcze pstrykacza tak zwanego. Tutaj, tutaj.
Mam rzutkę złą,
Eryk, tutaj.
A ja mam piłkę nożną.
którą już mam.
Mamy dobrą piłę.
I ja mogę go przedziurawić.
A ty masz co?
Rzutkę.
To jest, co to jest?
Rzutka.
A rzutka to jest. Rzutka.
I mamy dobrego, mamy jeszcze tarczę.
No. O, rzutkę mamy. A gdzie są te figurki? Tutaj. I mamy od Eryka.
Piłę.
Pokaż tutaj bliżej do obiektywu, jak możesz. Nie musisz tak blisko, możesz dalej.
A to jest
O, żeby on chwycił ostrość. Dobra, mamy.
rzutka walczy
A, dobra, dobra, ale to nie mieszajmy, bo na razie będziemy potem pojedynek robić. Nie dawaj tych, co są starsze, tylko bierzemy z nowych. No i mamy tak, dwie skrzyneczki i mamy strzelacza.
blat.
Eryk chciał ten spróbować. Proszę, 3 strzały. Tylko usiądźcie, bo was nie widać.
Jest krystaliczny czteracz. On jest krystaliczny.
Nie we mnie? Spróbuj w Zingsa strzelić.
No właśnie chciałam.
No. Je, nietrafiony.
Ja brałem.
Nietrafiony. Masz jeszcze jedną strzałę. To teraz Wiktor. I będziemy otwierać, moi drodzy. A z takiego bliska to by każdy strzelił, Wiktor.
Ej, stanął!
No, zrobił fikołek.
Ej, stanął.
Dobra, skupcie się teraz. Drugi blisterek. Blisterek z 10 figurkami.
Ej, Wiktor, mogę ja złoto otworzyć?
Okej.
Bo ja, proszę pana, ja mam trochę farta.
Niżej usiądźcie, proszę was.
Mam trochę farta.
Masz farta, ale tu tak jest gwarantowana złota, więc... A my nie mamy żadnej złotej.
Ale, że może mamy.
Mamy.
A mamy złotą?
Z cukierka.
A mamy cukierka, a to ja nawet nie wiedziałem. Dobra, jest cukierek, czyli brakuje nam...
Pana myśmy go ostatnio trafili, jak pana nie było.
Tak?
Ja ty byłeś w szpitalu.
Ale
To żeśmy sobie tak chcieliśmy potajemnie otworzyć.
dwie są, nie? Dwie są złote.
Jeszcze jest dynia, jeszcze jest dynia.
No, dynia i cukierek. Pana, bo
Ale to ciężko.
Dynia jest brzydka.
myśmy sobie chcieli jednego zinga otworzyć tak potajemnie i żeśmy pierwszą saszetkę otworzyli i żeśmy dostali tego złotego
I złoty.
No to ekstra, ekstra.
właśnie.
Nie mam tego, nie umiem sobie z tym poradzić, moi przyjaciele.
Pana, ja mam takiego farta, bo w pierwszej saszetce w drugiej serii trafiłem krystaliczną.
Krystaliczna.
Dobra, chyba się udało.
Czekaj, bo nie pokazuj tam tej złotej.
Ale to się ciężko otwiera.
Daj, bo pokażę złotą.
Ja już wiem, co jest.
Chyba też wiem.
Ty wiesz, a skąd wiesz?
No, ja też wiem.
No, bo widziałem.
Oj, słabo.
Słabo, moi drodzy, bo mamy powtórkę.
Cukierka.
Mamy powtórkę cukierka.
Ale będzie na wymianę.
No, będzie na wymianę.
Dobra, mamy powtórę cukierka.
Albo dla mnie też będzie.
Nic nie szkodzi, usiądźcie. Eryk, proszę cię usiądź. I lecimy. Pokazujemy teraz tak, tutaj jak możesz wszystko.
Wiesz co? Nie wyciągajmy ich. Daj, ja to pokażę w ten sposób, bo to nie ma sensu, żeby teraz wyciągać. Ja wam pokażę w ten sposób je. O.
Mamy już wroga do Kitera.
I zobaczcie sobie. Mamy tak. Wiktor, ty tylko powiedz, którą mamy, którą nie.
Drugiego.
Mamy, to mamy.
Eryk.
To mamy, to mamy.
Niżej. Tak?
Tego też mamy, tego też mamy, tego nie mamy, tego mamy, tego mamy, tego mamy, tego nie mamy.
I fryty czerwone.
No to sporo powtórek, ale zawsze coś nowego.
Piszę ja.
Dobra, tego nie będziemy otwierać.
Pierwszy A.
Pierwsza.
Papier toaletowy czerwony.
Dobra, i teraz, moi drodzy, zrobimy tak. Ja otworzę. I teraz tak, jeżeli wypadnie... Wiktor jest numer 1, Eryk jest numer 2. I jeżeli wypadnie...
Jeśli wypadnie dobry, dobry, to ja będę dobrym. To ja będę miał drużynę dobrym.
To, co wypadnie w tej saszetce, tym jest Wiktor. Dobra?
Dobra.
Ok? Tak będzie najprościej. Czyli patrzymy na oczka od nich, tak?
Fajny.
Zgadza się?
Mogę to otworzyć?
Nie, ja otworzę, bo to będzie niespodzianka dla was, co tutaj jest w środku.
Ja się to zrobię. Profesorka.
A tata nie umie otwierać.
Bo ja umiem.
Co ty nie powiesz? Najlepiej tak. No i mamy, moi drodzy,
Profesorka.
Wiktor będzie złymi, czyli będzie złoczyńcami, bo mamy tutaj gościa, to jest... Co to może być?
Kij do baseballa, do baseballa.
Opowiedzcie mi. Nie, chyba nie.
Tak.
Tak?
Tak.
Kij do baseballa?
Pana odpowiedź.
Eryk?
Bum. No, to jest kij do...
Myślisz, że tak?
Proszę pana, ale ja zawsze myślałem, że to jest dobry, bo on ma taki uśmiech.
Dobra. Nie no, patrz, to się patrzy po oczach, wiesz?
No wiem.
Czyli tak, Wiktor jest złymi, a Eryk jest dobrymi.
A Eryk będzie dobrymi.
Te usuwamy, bo te się nie bawią w...
Dawaj, otwieraj.
I zaczynamy od zwykłych saszetek. Po kolei będziemy otwierać, będziemy tylko
O,
Kogo masz?
pokazywać, kogo tam mamy krystalicznego.
krystaliczny jakiś.
Zła szczotka.
Zła szczotka.
Do mnie.
Pana tego pierwszego właśnie trafiłem w pierwszej saszetce z drugiej serii.
Mamy już ją chyba.
Tak, mamy.
Mamy tą szczotkę? Mamy. Dobra.
To bo ja będę miała.
Teraz, czy 1-0 dla Wiktora?
Ja mam złego.
Oj, zły. Kolejny. Mamy?
Mamy, mamy, mamy. Mamy, mamy, mamy.
Ja już widzę, Wiktor, tego doktora K.
Zobacz.
<laughs>
Nie będzie? Jak myślicie, będzie profesor?
Ja myślę, że będzie.
Będzie, będzie, będzie. Musi być.
Ale możecie otwierać je u góry, bo tam nie widzą widzowie. To jest dla widzów, nie?
Nie mam u góry.
Żeby wszystko róbmy na biurku, będzie dobrze.
Profesor.
O, tego nie mamy.
Niebieski megafon.
Złe, zły.
Zły, zły.
Nie, ale nie mamy tej figurki. 3-0?
3-0.
<laughs> Gdzie te dobre? Gdzie te dobre?
Pana jakby wszystkich były złe, to by były jaja.
Zły.
Niemożliwe, ty. Co to się dzieje?
Dan, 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 dan.
Czekajcie, ja wam potem wam pokażemy na spokojnie.
Powtóra. Trafiliśmy ją.
Eryk tutaj na, jak możesz, otwieraj. Wybierać sobie losowo.
To jest niemożliwe.
Możecie też otwierać domki.
Domki.
Mamy co prawda już tylko 3, ale...
Takie profesor K teraz wylatuje. Zły.
<laughs>
Mleko!
Ty, to są wszystkie zły.
Ej, czemu to jest krowa mleko?
Ale tutaj podaj, ja muszę pokazać, bo tego nie mieliśmy.
Jaki?
Ej, ale czemu to jest krowa plus pana to jest byk
No co jest? A, Eryka widzi.
A ja chcę tego otworzyć.
plus mleko plus pałka.
Dobra.
Jakby.
Ja jeszcze otworzę domek.
No to otwieraj domek.
Nowy, ostatni domek do naszej kolekcji.
Czyli mamy komplet domków.
Mamy wszystkie.
Super, super.
Dobry, nareszcie.
I nareszcie dobry. Mamy? Co to jest właśnie, Eryk?
Nie mamy.
Co to może być?
To pana to jest takie coś do pranków, takie, że klikasz i to jest...
To jest suszarka.
Suszarka?
A nie myślę. Pana to jest takie coś, że taki...
Czy to jest suszarka?
Wiesz, Wiktor, co to jest tak...
Nie wiem.
Co ja myślę, że...
Dobra, zrobimy tak. Zrobimy tak, czekajcie. Teraz będzie Eryk otwierał.
Tak, domek sobie możesz wziąć.
To zrobimy tak.
Ej,
Eryk, tutaj na stole, proszę cię.
Na stole.
ja kiedyś spróbuję...
Chodź sobie bliżej, bo ty masz za daleko do tego stołu. Bliżej sobie podejdź, tylko kucnij i tak sobie otwieraj. O.
Naklejka u góry.
O!
Znowu ten sam.
Powtóra. Ale ładny domek fioletowy, tylko że my już go mamy, nie?
Mamy. Mamy.
Może ja wezmę najwyżej.
Dobra, tutaj mamy ten.
Ten fajny jest.
Mamy kolejny.
A domek zostanie na koniec.
Dobra, mamy jeszcze tutaj parę saszetek, więc walczcie.
Zły korek.
Zły a nie mieliśmy.
Mamy. Mamy.
No to same powtórki właściwie wchodzą nam dzisiaj.
No może nie, bo to nie jest tak.
No jedna, na razie z tych wszystkich tylko jedna? Nie, dwie.
O!
Co to jest?
Ten pudełko z donatami.
To jest niebieski.
To jest popcorn?
Nie, donaty.
Nie, to jest pudełko z donatami.
Ale jest dobry. Jest dobry, ja go tylko pokażę.
1, 2, do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2 do 7.
Wiktor, teraz ty.
Aha!
To jest tylko zabawa. To jest tylko zabawa.
Tak, bo ja mam zły widelec w kolorze czerwonym. Mamy w kolorze niebieskim.
Czyli mamy komplet widelcy.
O, ja też mam w niebieskim.
Tak?
Bo niebieski jest bardzo
Ja też mam
Mamy komplet widelcy,
ładny.
niebieski.
dobra.
A mogę na przykład domek?
Możesz domek, pewnie. A możecie też autka otwierać.
A ty, to ja po Wiktorze.
O,
Dobrze, tylko sobie kucnij.
O, jakiś fajny.
tak.
Eryk, kucnij sobie.
Fajny jest.
Musicie wybaczyć, ale Eryk pierwszy raz nagrywa, więc...
Zaś ten sam.
O, masakra.
Zły.
Masakra.
Ja se autko.
Kurde, bracia bliźniacy. Czekaj, ja to
Już ich trzy są, już patrzcie. Raz, dwa, trzy. No otwierasz, Wiktor?
Bo tam nie mam.
Wiktor, otwieraj.
A dobra, obojętnie jaki.
mamy trzy te same. To jedna pójdzie na konkurs.
Na jaki konkurs?
A, nie, no.
Dla ciebie pójdzie.
No.
Otworzyłem coś. A no, zrobić?
Ja sobie otworzę.
Nożyczki. Dobra. Biorę nożyczki. Otwieram w ten sposób.
Ciekawe, co będzie.
Ściągnę ci tą folię.
Żeby to był zły.
Proszę cię bardzo. To jest, mamy tutaj samochód zwany, żebym ja wiedział, jak on się nazywa.
Motorówka. Mamy już to. Motorówka będzie pokazana.
O, ja otwieram helikopter.
Superjet.
Ja otwieram helikopter.
Możesz sobie wybrać, jaki chcesz otworzyć.
Ja sobie biorę z mojej drużyny pana.
To jest złych?
Mhm, mój jest zły.
To jest złych, dobra.
I zły hot dog.
I zły hot dog.
Ten sam co na obrazku.
O, widzisz, tak się trafiło, chociaż nie jest to gwarantowane.
Pana, jak ja trafię w tym niebieską pastę, to ja się ucieszę, bo ja mam czerwoną.
Teraz weź ten.
Pana, otworzy mi pan?
Jasne, że otworzę, pewnie, że tak.
I hot dog.
I hot doga, którego nie mieliśmy.
Mamy.
Żółtego, czerwonego mieliśmy chyba.
Nie, macie nawet, na powtórce chyba macie czerwony nawet.
A nie, tutaj jest hot dog. Tak. A Eryk ma helikopter, proszę cię.
Helikopter.
Ciekawe, czy będzie dobry.
Helikopter. On się nazywa... Jest Ford.
Ja mam takiego samego jak wy wzięliście. Gdzieś mi to wypadło.
Śmigło.
O! Ma!
Dobry.
A to jest śmiatka i to ona z nim walczy przecież.
Tak, ona walczy, ale bo ona jest dobra.
A to helikopter?
Ten sam? Nie, inne ma skrzydła, tak, inny kolor jest, no.
Nie, to jest inny kolor.
I światek, gdzie jest?
To może autka zostawimy
Który to miałeś?
Ej, który?
Którego miałeś?
tego.
Tego.
Pokaż.
Śmiatek.
Teraz Wiktor otwieraj.
To może autka zostawimy sobie pod sam koniec.
Tu mam. Ej, w sumie zingi stoją na autkach, to im nie będziemy zabierać.
Zostawcie sobie na sam koniec.
Pomarańczowa kredka dobra.
Nie kojarzę jej.
My mamy tylko zieloną kredkę.
Dobra.
Ja kiedyś próbowałam narysować i wyszło mi.
Gratulacje. Dobra, teraz Eryk.
Dawaj, teraz ty.
A, dobra. A,
Tutaj.
Mhm. I? Nie ma profesora. To jest... O, to samo. No ale dogania cię. Czekaj, jaki jest wynik? Eryk ma 5.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
A. No, 9. No to jednak jest... A to było u ciebie chyba ten, nie?
to się fajnie kręci.
Gąbka krystaliczna zła.
Uuu, tego nie mieliśmy.
Jak ona ładnie wygląda.
No, to jest super. Tej nie mieliśmy.
Mi się też...
10.
Masz ją w kolekcji, Eryk?
Pana, ja później... Nie, ja jej nie mam.
Patrz, jak ładnie wygląda.
No, zostało nam tutaj po dwie i później pudełka 4.
Kibel.
Kibel!
Kibel zielony?
Mamy.
Mamy chyba.
Mamy. Tak, mamy.
Tu jest dam do
Mamy.
No, pasuje, pasuje.
helikoptera.
Kibelek pasuje na ten helikopter. Elegancko wygląda. Nie? Chłopaki.
Tak, bardzo ładnie pasuje.
Tu wam pokażę.
Niebieska pasta.
To jest zestaw na razie od Eryka.
Mam pastę, ej.
Ja miałam czerwoną, pan.
I tutaj jest zestaw od Wiktora. I tutaj mamy...
To jest... I ja trafiłem dobrą krystaliczną pastę niebieską.
Jest, dobra, okej.
Ja miałem dobrą czerwoną.
To do Eryka.
Okej, okej, moi drodzy.
Zaraz.
Ta ładnie wygląda.
I kto teraz? Kolejny?
To Eryk.
Eryk, proszę cię.
Ej, to później w sumie ja dwa autka otwieram i ty dwa autka otwierasz.
Tak, dokładnie, tak będzie.
Ja otwieram.
Wow, ej, chyba go nie mieliście.
Chyba nie mamy.
Nie, nie mamy go.
I to jest dobry. Pokaż go, bo nie mamy go, tylko bym pokazał go tutaj widzom.
Mamy tylko w innym kolorze.
To, ej, to jest łyżka. To jest łyżka.
To jest łyżka.
No to jest łyżka.
Tak, to jest łyżka.
Ona z widelcem walczy.
Ona z widelcem walczy. Też mamy widelec tutaj.
Mamy.
Łyżka sobie na kibelku stanie pana.
To tutaj jest widelec.
Zła oszówka.
Nie mamy.
Nie mamy, ale oszuka, fajnie.
Nie mamy. Zła.
Tu był, żeby tu był profesor
To z wąsem.
I ostatnia saszetka z saszetek.
K. Musi być profesor K. No, nie ma.
No, ale
Zły.
Najgorsze, że nie ma profesora. Niestety, nie ma profesora.
Ale tego złego już mamy, tutaj go będziemy mieć.
Tego mamy tutaj w tym zestawie, przypominam wam, mamy zestaw.
żal PL, nie ma profesora.
Ale czekajcie, może być jeszcze profesor?
Ale może być w autku?
Może... Wydaje mi się, że tak. Zaraz ja wam je pootwieram, czekajcie chwilkę.
To teraz Eryk.
Chwila, ja muszę moje zingi ściągnąć.
Co? Teraz będzie Eryk.
Teraz Eryk będzie.
Dajcie, poustawiaj sobie te twoje wojsko.
Moje wojsko.
Czekaj, ja nie chcę dwóch helikopterów. Okej?
No jak tam chcecie, to się dogadajcie. Ja otwieram, czekaj.
Ej, mogę sobie to wziąć?
Ja chcę te autko.
Dobra, a tu jest jeden.
A co tutaj jest? Ja chcę tego jeta.
Gdzie tak? To ja biorę i pana jeszcze mój helikopter.
Proszę.
To ja będę miał motor i helikopter. Już drugi.
O, patrz.
O, gąbka. I fajnie, jakbyśmy takiego pizzę trafili. Podoba mi się.
Ja mam pizzę.
Eryczku, usiądź sobie, jak możesz. I dawajcie teraz.
Helikopter.
Ten sam chyba, nawet ten sam.
Ten sam helikopter? Znaczy mamy tak oba, więc jeden jest dla ciebie.
To będzie inny.
No. O, kibelek!
To jest inny.
Kibelek po raz drugi.
To jest inny, a musimy...
Ale mamy już taki. To jest ten.
Tak, to jest ten.
No, także ten będzie dla Eryka.
To jest ten.
Taki mamy, tutaj wam pokazujemy go.
Do kibelek.
I kibelek już był, także nie pokazujemy wam kibelka.
To ja teraz super jeta otwieram.
Teraz Wiktor łódkę.
To schowam do kieszeni.
Nikt ci nie weźmie, spokojnie, nie musisz nic schować.
Nie, ale papierek, bo tu już na dole jest.
A. Mamy jeszcze, czekajcie, po jednej rundzie, tak?
Mam tutaj skarpeta fuj fuj.
Łódka. Łódka i skarpeta, powtórki.
Powtórka.
Ale skarpeta jest dobra czy zła?
Zła.
No to daj do twoich.
Moja drużyna jest najlepsza.
Mam żółte frytki!
Złe. I o, fajny motor, mogę go zobaczyć?
Mamy już ten motor. A czy ten mamy? Nie, mamy. Tak, to ten motor idzie do Eryka. Ten motor idzie do Eryka.
Bum, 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 bum. Bum, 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 bum.
Ten motor idzie do Eryka.
Dobrze, dobrze. Nie ma sprawy. No i co? Podliczone? Czy jeszcze...
Jeszcze mój, jeszcze mój.
A, jeszcze Wiktor.
I dobry hamburger.
I dobry... O, tego nie mieliśmy.
Mamy.
Mamy takiego zielonego.
Tak.
A ja go nie kojarzę.
Ja mam 11. Ja mam 11.
Pokaż. Usiądź sobie, Eryk.
Mają.
Tak, mamy.
Ostatnio dostaliśmy, a Wiktor ma...
Kucnijcie sobie.
Jeszcze ja kurczę.
No, fajny, ten jest super.
No. Wiktor ma 15, ja mam 11. To ja może 4 z tego wezmę. Z tego paku.
Nie, no pak się nie liczy. Wiktor wygrał po prostu pojedynek i tyle, nie?
Ale ja... Ale to Wiktor ma 15.
No.
A ja mam 11.
No to kto wygrał? Co jest więcej?
Ja.
15 czy 11, nie? <laughs>
A o takie coś chodziło.
Bum.
Nie, bo to saszetek żeście otwierali porówno, tylko po prostu było więcej złych.
Tak.
A, rozumiem.
Nie.
Wiesz, o co chodzi?
Nie było Eryk o jeden domek Więcej ten.
Rozumiem, no.
Co?
A tylko o jedną troszeczkę z domkiem
No, ale więcej było złych. Złoczyńcy po prostu wygrali dzisiejszy pojedynek. Może tak, nie wy, bo to wy tylko pomagaliście otwierać saszetki. Wy jesteście oboje zwycięzcami. A wygrali, no niestety, ale dzisiaj złoczyńcy wygrali.
A złoczyńcy.
A tak naprawdę wygrały Super Zingsy i to jest chyba najważniejsze. Także Eryk, dziękujemy ci za debiut.
To wygrały Super Zingsy.
Mam nadzieję, że jeszcze nas zagościsz u nas tutaj na filmikach.
Odwiedzę.
Podobało ci się?
No.
No, także my się tutaj pożegnamy, myślę powoli, podzielimy tymi Super Zingsami, bo myślę Erykowi się trochę tych Super Zingsów należy.
A cukierka zostawimy sobie na wymianę dyni.
Na dynię musimy wymienić, no. Ale to dobra, dogadamy się już po filmie. Także bardzo wam serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Piąteczki, moi drodzy, trzymajcie się. Oj, nic się nie stało, wszystko gra.
Pa!
Dziękujemy. My, myślę, przygodę z Super Zingsami jeszcze nie kończymy, bo mają się pojawić w sklepach nowości.
Jeszcze chyba trzecia seria pana za niedługo.
Trzecia seria też będzie, także na pewno jeszcze u nas Super Zingsy będą na kanale.
Na pewno
Mam nadzieję, że Eryk także będzie.
I to może ze mną!
Mam nadzieję, że z Erykiem.
będą.
No to trzymajcie się w takim bądź razie.
Bajo!
Bajo.
Ba.